Uczniowie Centrum Kształcenia i Wychowania O H P w Tarnowie będą odbywać praktyki w zakładach mechanicznych. Stworzona zostanie klasa o profilu spawacz-ślusarz. Podpisana została także umowa o współpracy z fabryką silników elektrycznych Tamal w Tarnowie. Uczestnicy tego projektu będą mogli liczyć na zatrudnienie po zakończeniu szkolenia.
Podpisaliśmy w siedzibie Zakładów Mechanicznych z prezesem zarządu Henrykiem Łabędziem umowę o współpracy, która zawiera w swych zapisach porozumienie, na mocy którego będziemy tworzyć dziesięcioosobową klasę o profilu spawacz-ślusarz i która tą klasa będzie mieć praktyczne zajęcia z naszym instruktorem na terenie zakładów mechanicznych. Fabryka silników elektrycznych Tamel również podpisała z nami podobną umowę. Tam też dziesięć osób będzie się kształcić zawodowo, z tą zmianą, że będzie to profil operator obrabiarek cyfrowych. W perspektywie po ukończeniu zasadniczej szkoły zawodowej, po trzech latach intensywnego szkolenia zawodowego, nasi uczniowie, uczestnicy będą mieli perspektywę pracy w tych firmach.
Zakłady mechaniczne w Tarnowie od kilku miesięcy poszukują pracowników. Pracę w przedsiębiorstwie zbrojeniowym znajdą instruktorzy, inżynierowie, a także specjaliści w obróbce skrawaniem.